Karol Nawrocki to postać, która łączy sportowy charakter z polityczną determinacją. Jako młody chłopak grał w barwach drużyn piłkarskich, a także walczył na bokserskich ringach. Uzyskał tytuł magistra na Uniwersytecie Gdańskim, a później stopień doktora nauk humanistycznych. Przez wiele lat był związany z Instytutem Pamięci Narodowej oraz z Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. W 2021 roku został wybrany na stanowisko prezesa IPN, gdzie zasiada do dziś. Teraz przychodzi mu ponownie założyć rękawice, chociaż tylko metaforycznie, gdyż walczy o fotel prezydenta Polski. Nawrocki to kandydat oficjalnie bezpartyjny, ale ze wsparciem Prawa i Sprawiedliwości, skupiony na pamięci historycznej, patriotyzmie i suwerenności. Jego plan to przenieść te wartości na poziom prezydentury. W tym materiale sprawdzimy, w jaki sposób chce to osiągnąć i czy będzie w stanie przemówić do wyborców spoza elektoratu PiS. Program wyborczy Karola Nawrockiego dzieli się na kilka kategorii. W części pod nazwą Dobrobyt, a także pod podatkowym kontraktem znajdziemy zapowiedzi głównie w zakresie finansów. Już pierwszego dnia urzędowania Nawrocki chce złożyć projekt ustawy obniżającej VAT z 23 do 22%. Kandydat chce też zerowego PIT-u dla rodzin z co najmniej dwójką dzieci, podniesienia drugiego progu podatkowego, likwidacji podatku Belki oraz wpisania do konstytucji tzw. ochrony przed podatkiem katastralnym, czyli podatkiem od nieruchomości, którego wysokość jest zależna od wartości owej nieruchomości. W kategorii Normalne państwo Nawrocki zapowiada m.in. wypowiedzenie Zielonego Ładu, zakaz adopcji dzieci przez pary homoseksualne czy wprowadzenie zasady pierwszeństwa dla Polaków w korzystaniu z usług społecznych, służby zdrowia i edukacji. Pojawia się również sugestia przeprowadzenia referendum w sprawie naprawy sądownictwa, jeśli nie uda się doprowadzić do jednogłośnej decyzji polityków. W kwestii bezpieczeństwa Karol Nawrocki stawia zdecydowany opór paktowi migracyjnemu, dążąc do zabezpieczenia kraju przed napływem nielegalnych migrantów. Popiera również wzmocnienie polskiej armii, chcąc przeznaczyć 5% PKB na wydatki zbrojeniowe. Każda gmina w kraju miałaby również otrzymać dotację na budowę schronów w ramach nowego systemu zarządzania kryzysowego opartego na Państwowej Straży Pożarnej. Pod hasłem Rozwój dla przyszłości Polski kryją się natomiast inwestycje, zarówno lokalne, jak i te w skali krajowej, miliardy na CPK, atom, sztuczną inteligencję i biotechnologię. Nawrocki obiecuje też wsparcie dla rolników, zatrzymując unijne programy. Poza wspomnianym Zielonym Ładem mowa chociażby o umowie o wolnym handlu między Unią Europejską a niektórymi państwami Ameryki Południowej, która może spowodować, że europejscy rolnicy ucierpią wskutek wzrostu eksportu wołowiny z Argentyny i Brazylii do państw UE. Na finiszu kampanii prezydenckiej Karol Nawrocki utrzymuje się w czołówce sondaży, w których otrzymuje około 25% poparcia, o 6 mniej od Rafała Trzaskowskiego. Kilka miesięcy temu wydawało się, że Nawrockiego wyprzedzi Sławomir Mentzen, lecz notowania kandydata Konfederacji mocno spadły. Druga tura dla Nawrockiego wydaje się zatem coraz pewniejsza, choć niedawna afera mieszkaniowa może wpłynąć na rezultat w tej ostatecznej fazie wyborów. Prezes IPN musi bowiem liczyć na przejęcie elektoratu Mentzena.
który sam nieco podzielił się w tej sprawie. Kandydat Konfederacji po raz pierwszy tak ostro skrytykował swojego rywala, licząc, że na ostatniej prostej dojdzie jednak do mijanki. Obu kandydatów łączy jednak wspólny cel – pokonać Trzaskowskiego. Czy mimo sporów konserwatywni wyborcy dojdą do porozumienia i poprą Nawrockiego, wspieranego przez jedno z największych ugrupowań, czy może pokażą czerwoną kartkę dla Prawa i Sprawiedliwości? Daj znać w komentarzu, co sądzisz na ten temat i zasubskrybuj nasz kanał, aby poznać sylwetki kolejnych kandydatów.